Witajcie kochane meduski w odcinku jak wasz hakerek staje się V I P z plakietki, bo z wyboru już jesteśmy V I P-em. Bez większego przedłużania zaczynamy odcinek.
Llama in my living room. I got a, a llama in my living room.
Okej, napisałam już status, więc już wam nie będę truła cennego czasu. Proszę V I P z H M M znaczy kupiony, a potem zrobimy szalone zakupy i boostera. A a i serdecznie pozdrawiam osóbki, które mi dały prezy i które mi pomogły, czyli te, które są widoczne przed twoimi oczami. Tak, przed twoimi na twoim laptopku, komputerze lub na innym urządzeniu elektronicznym, na którym oglądasz ten film. Teraz odbierzemy fejma, bo jestem taką wielką gwiazdą na moviestarplanet.
Hey boy, get your ass up, move boy. We put the clock on you, boy. You can't miss my friend, get knocked down, get up again. You can move to the funk when we inside.
Teraz zrobimy operację plastyczną niczym Barbie.
Dance light. We can to the funk and the funk and it's all night. Yeah, baby, the funk and the funk and it's alright. Oh my God. Hey boy, get your ass up, move boy. We put the clock on you, boy. You can't miss my friend, get knocked down.
Teraz trzeba trzasnąć Luka, żeby wiedzieli, że groźny haker wrócił na M S P X D.
You can't miss my friend, get knocked down, get up again.
Dobra, pozdrawiam osóbki widoczne na pasku. Oprócz Pixie Star, bo Pixie Star to bot i jest zły. Ja będę już kończyła. Jeśli odcinek ci się spodobał, zostaw łapę w górę, a jeśli jeszcze nie subujesz tego zajefajnego paszctowego kanału, zrób to zupełnie za darmo, sto procent legit, klikając czerwono-biały przycisk subskrybuj z panem dzwonem sronem. dwadzieścia pięć łap w górę i wlatuje nowy odcinek. To wszystko, papa.
You got to be friends, got to be right. Don't hurt me.